Kim naprawdę jesteś? Kim naprawdę jesteś? Kim naprawdę jesteś?
Dzisiaj pierwszy dzień nominacji, ale uczestnicy jeszcze o niczym nie wiedzą. Sylwek ten dzień zaczyna od afery klozetowej. Dobra, która taka mądra zatkała kibel tamponami czy podpaskami? Co ty gadasz? Serio zatkały? No chodź zobacz. Ja pierdolę, serio zatkały. Ja nie wiem, jakim trzeba być debilem, by nie wiedzieć, że nie wrzuca się takich rzeczy do kibla. Teraz i tak żadna się nie przyzna. No i to jest właśnie najgorsze, Łukasz. Weź teraz się załatw w dwójkę, zrób czy cokolwiek. Wielki brat musi teraz kombinować i to odetkać, bo pewnie dalej w rurze już stoi. O kurwa, faktycznie zatkane, że aż się wyleje zaraz. Wielki bracie, śmierdząca sprawa ten kibel, to już jest przesada. My mieszkamy za mebami czy co? Zatkać kibel takim czymś. Brak słów. Sylwester wstał i już afery szuka. Wydzierał się tak z rana, że obudził nas w drugiej sypialni. Bezczelny jeszcze tylko kobiety wini zatkaniem. Sylwester nie zostawia sprawy toalety i zaczyna śledztwo. Kto zatkał kibel? Głównymi podejrzanymi są dziewczyny. Dobra dziewczyny, przyznać się, która to taka głupia i zatkała kibel? Serio nie wiedziałyście, że pod paską lub tamponem można zatkać kibel? Dominika, może ty to zrobiłaś?
Ja tego nie zrobiłam, Sylwek. Serio.
Jesteś obrzydliwy i bezczelny, oskarżając i pytając dziewczyn o ten zatkany kibel. Pewnie któryś z was go zatkał i zwalacie winę na dziewczyny. Rozmawiam z dziewczynami, Eryka, nie z tobą. No chyba, że też korzystasz tamponów, co? Może ty zatkałeś i się dlatego tak bronisz dziewczyn?
Rozumiem Sylwka. Chcesz zrobić dwójkę, a tu nie zrobisz, bo jakaś ameba zatkała kibel. Może jeszcze nas wielki brat opierniczyć za to, bo jak zatkały porządnie to o. Tylko niech Sylwek uważa, bo go jeszcze wszystkie kobiety w domu znienawidzą, a lepiej z kobietami nie zadzierać. Wiemy z doświadczenia, hachach. O o wilku mowa, co tam Sylwek? I co Sylwek, znalazłeś winnego afery? Czy kobiety równo trzymają, że żadna tego nie zrobiła? Nie. Gdzie ci się przyzna jedna z drugą do takiej głupoty? Ale ten Eryk się jeszcze wcisnął i wielce sędzia sprawiedliwy i będzie mi uwagę zwracać, że nie powinienem pytać dziewczyn o to i robić takiej afery. Widać jak wychowane były wszystkie, jedna z drugą księżniczkę struga, a Eryk ich adwokat i pierwszy obrońca dziewczyn oczekuje tolerancji od kogoś, a się do ciebie dopierdoli. Odezwij się to jeszcze ty wyjdziesz na atakującego. Może by się któraś wygadała albo skruchę by miała i się przyznała, ale oczywiście ciepluch obrońca kobiet musiał się wtrącić, bo by nie wytrzymał. Afera zatkanego kibla dalej jest aktualnym tematem w domu Wielkiego Brata.
I jak Sylwek znalazłeś sprawcę zatkanego kibla?
Co ty Ania? Żadna się nie przyznała, teraz będziemy czekać pewnie tydzień, by się załatwiać u góry. Sylwestera ty nie odpuścisz, nie? Mi się nie podoba twoje zachowanie, nie tylko jak robisz jakieś dziwne śledztwa, ale też ogólnie, ale ci tego nie mówię. Czemu nie masz jaj i odwagi, żeby mi tego powiedzieć? Bronić dziewczyn przecież masz. Nie, mam. Właśnie ci to mówię. Teraz, ogólnie to cię nie lubię i jesteś obrzydliwy z tą swoją aferą kiblową. Mówisz mi to, bo jest wokół nas wiele osób i masz widzów, sam na sam byś mi tego nie powiedział. Dla mnie jesteś zwykłym bokserem, który myśli tylko komu najebać. Nie jesteś mężczyzną, jesteś dzigusem. Jesteś obrzydliwy, twoje teksty są słabe. Nie dogadamy się, ja ciebie nie lubię, ty nie lubisz mnie. Ale czemu się trzęsiesz? Ze strachu? Trzęsę się, bo się denerwuję i zakończmy tą rozmowę, bo nie chcę z tobą rozmawiać. Przed uczestnikami kolejne zadanie.
Hakyoin Lumla? <laughs> Baima. Kibaya.
Justyna i Sylwia, zapraszam was do pokoju zwierzeń.
Justy, Sylwia, przed wami zadanie, które będzie wymagało od was kreatywności i talentu aktorskiego. Każda z drużyn musi przygotować trzy scenki: komediową, romantyczną i dramatyczną. O tym, która scenka wygra, zadecydują widzowie. Musicie być uważni, bo na mój sygnał musicie od razu zacząć grać. To tyle, możecie wrócić do reszty i zacząć przygotowania.
Tomek, zbierz wszystkich, mamy zadanie do wykonania.
Dobra, ekipa zbierać się na patio.
My też, Julia, musimy się zebrać.
Dobra, musimy zrobić trzy scenki, komedię, dramat i romantyczną. Nie wiem, jak to zrobić, ale musimy się podzielić tak, by każdemu dobrze było zagrać, to wtedy mamy szansę wygrać, ale wybierają widzowie, która scenka lepsza, więc może być różnie.
Ja zaklepuję z chłopakami scenkę komediową. Z Lukasem i z Sebą odwalimy taki kabaret, że wygramy.
Dobra, to mamy komedię. Karolina, Asia i Łukasz, wy może ogarnijcie scenkę dramatyczną, co?
Nie ma sprawy, mam nawet pomysł na scenkę.
No i pięknie, ja zagram z Erykiem parę i że go nakrywam na tym, że nosi damskie ciuchy, ale i tak się kochamy i będzie pięknie romantyczna scena.
Skoro Robert jest aktorem, to niech ustala wszystko i rozdzieli role na scenki.
Nie, Justyna, ty jesteś kapitanem naszej drużyny, więc decyduj i rozporządzaj.
To ja i Robert odgrywamy scenkę romantyczną, a wy sobie już wybierzcie, co chcecie.
Ja i Max i Dominika zagramy kabaret, akurat mamy zajebisty skład. Ja będę ojcem Januszem, Domi matką Kariną, a Max synalkiem naszym.
Spoko chłopaki, mogę z wami grać, haha. To ja, Oumi i Ania zagramy dramat.
Mam taki pomysł na kabaret, zrobi na podstawie go takiego o sklepie. Ja będę sprzedawcą, Seba klientem niezadowolonym, który będzie chciał wiatrak zareklamować, a ty będziesz Lukas moim praktykantem. Podejdźcie do tego z luzem i śmiechem, to zobaczycie, jak fajnie to wyjdzie.
Zrobimy scenkę z małżeństwem. Łukasz stracił wszystkie pieniądze i ma mega długi, ja się dowiaduję, płaczę, a Asia będzie panią komornik i przyjdzie zabrać rzeczy i ogólnie lament itp.
Słuchajcie dziewczyny, mam plan na scenkę i to całkiem inny niż pewnie reszta zrobi. To, że ma być dramatyczna, nie znaczy, że ma być konkretnie dramat, ale będzie podchodzi pod to. Chcę, by nasza scenka niosła też przekaz i czegoś widzów nauczyła, bo jak mamy taką okazję, to akurat czemu tego nie zrobić. Będzie coś ala spot przeciw hejtu.
Justyna, spokojnie, nie stresuj się, ja pociągnę tą scenkę, ty mi tylko zaufaj. Zachowuj się, jakby to była prawda i byliśmy na randce i tym podobne. Nie stresuj się i graj sercem.
Uwaga mieszkańcy, światła, muzyka, akcja, zacznijcie grać swoje scenki.
Wstawaj Łukasz, miałeś znaleźć pracę. Przecież ty w ogóle nic nie robisz, pieniądze wiecznie na koncie nie będą przecież, wiecznie na nas sama nie będę zarabiać.
Słuchaj Karolina, muszę ci coś powiedzieć. Zadłużyłem się i to bardzo. Mam takie długi, że nie ma szans z nich wyjść. Do tego oprócz długów w bankach mam też długi u niebezpiecznych typów, którzy już mi grożą i dlatego nie wychodzę z domu. Muszę się też wyprowadzić, by nie narazić cię na to, że tu wbiją. Jak się wyprowadzę, to nie szukaj mnie, najlepiej odetnij się ode mnie. Ludzie, u których jestem zadłużony, są mega niebezpieczni i nie chcę, by ci się coś stało. Już dość wycierpiałaś przeze mnie.
Boże, Łukasz, czemu dopiero teraz mi o tym mówisz? Przecież to straszne. Jacy ludzie, co to za ludzie, u których jesteś zadłużony? Nie wyobrażam sobie cię teraz zostawić, a jak cię zabiją? Nie daruję sobie tego.
Dzień dobry, jestem Asia Serwatka, jestem komornikiem i przyszłam zastawić ten dom i sprzęty.
Dzień dobry, ja jestem Karolina Amelia.
Przykro mi to mówić, ale ten dom będzie państwu odebrany i dany pod sprzedaż. Niestety państwo będą musieli się wyprowadzić, jeśli ktoś kupi ten dom, ponieważ wtedy będzie to jego własność. Sprzęty też zabieram, ponieważ długi są tak duże, że sam dom nie wystarczy.
Nie tylko nie to, mój Boże, czemu?
Lamina Exine. <laughs> Kurgadan Yadava.
Nie martw się Łukasz, na pewno cię nie zostawię. Przecież obiecałam, że nie zostawię cię aż do śmierci. Możemy razem mieszkać pod mostem, możemy razem zginąć przez tych mafiozów, ale mnie to nie interesuje. Nie zostawię cię i nawet jak znikniesz, będę cię szukała, ponieważ kocham cię.
Mmm. Hmm.
Eryk, kuźwa, co ty robisz? Co ty masz na sobie? Czy to są moje ciuchy? Czemu przebrałeś się za kobietę, jeszcze ten makijaż? Wytłumacz, co ty odwalasz, bo nie wiem, kim ty jesteś, gdzie mój Eryk?
Słuchaj Sylwia, nie zrozum mnie źle, nie jestem chory psychicznie, nie jestem gejem. Po prostu lubię nosić damskie ciuchy i się malować, jestem gender fluid, ale to nie jest ważne. Ważne jest, że cię kocham i nie chcę, żebyś ode mnie odeszła. Wiem, że źle zrobiłem, ukrywając to przed tobą, ale bałem się twojej reakcji.
Oj Eryczek, czemu się bałeś mojej reakcji? Ja nigdy bym z tobą nie zerwała z takiego powodu. Kocham cię, a uważam, że świetnie wyglądasz w moich ciuchach. Miłość jest do osoby, a nie do przekonań. Ja też cię kocham i dziękuję, że mi zaufałeś.
Przynajmniej podczas zadania nie byłem blisko tego debila Sylwka. Pech, że jestem z nim w jednej drużynie. Wiem, że twoi rodzice nigdy nie pozwolą mi być z tobą, ponieważ moja rodzina słynnie z narkotykowych rozbojów, ale to mnie nie interesuje. Kocham cię i będę z tobą, choćbym miał zginąć.
Jesteś moją muzą i nie pozwolę im cię mi odebrać. Wyjedziemy na Sardegeny, mamy tam piękny dom z winnicą, piękne ogrody i uprawy winogrona. Będziesz zachwycona, tylko zaufaj mi. Muszę przyznać, wielki bracie, że Justyna całuje fenomenalnie i ten pocałunek był mega prawdziwy, a nie aktorski. Te zadanie było moim ulubionym.
O Boże, Robert mnie pocałował i zrobił to pierwszy, czyli leci na mnie. Tak jak myślałem, nie idzie mi się oprzeć, a mój plan wyrwania się powiódł. On jest już mój, a ta scenka było najlepszym, co mogła mnie spotkać. Robert, nie martw się, jestem gotowa uciec. Moi rodzice nigdy nie pozwolą mi być z tobą, ale mnie to nie obchodzi, ja chcę być z tobą. Kocham cię.
Robert i Justyna widocznie popłynęli w scence, no chyba że to prawdziwa miłość.
Julia. Lesbijka, która została pobita, opluta i wyśmiewana w szkole z powodu swojej orientacji. Nikomu nic nie zrobiła, ale uczniowie szkoły postanowili wyznaczyć na niej karę tylko dlatego, że ma inną orientację. Julia wpadła w depresję, chciała się zabić, dotąd ma problemy z psychiką i nerwami. Oumi. Ona i jej rodzina jest wyzywana z powodu skóry. Nigdy nie zaznała spokoju w szkole. Przenosiła się co chwilę z powodu rasizmu ze strony uczniów, dopiero w prywatnej szkole znalazła spokój, mimo to podczas spaceru zakupów w galerii nadal jest atakowana tylko ze względu skóry. Grożono jej śmiercią i obrzucano śmieciami. Ania hejtowana, wyśmiewana tylko dlatego, że jej rodzina jest biedna. Uczniowie zniszczyli jej jedyną nową bluzką, którą dostała od akcji pomocy dla biednych tylko dlatego, że stwierdzili, że jak jest biedna, to ma chodzić w niszczonych ciuchach. Bita, opluwana. Tnęła się i nie chciała chodzić do szkoły. Dotąd ma traumę. Wszyscy jesteśmy ludźmi. Nie hejtuj.
Co pan robi, panie majster?
A jesteś mój Jasiu kochany.
Jestem, jestem.
Właśnie, proszę ciebie, obserwuję tutaj pod sufitem wentylator i się zastanawiam, jak ten czas zasuwa.
Ja y, wczoraj kupowałem od pana ten wiatrak.
Stop chamie ćwoku i nieuku.
Proszę?
A gdzie dzień dobry? Gdzie kulturowy ukłon? Gdzie w końcu kulturalne zapukanie do drzwi wejściowych?
Przepraszam.
Nie przepraszam, tylko w tej chwili opuść pan pomieszczenie obsługujące klienta, jak również cały obiekt przemysłowy. Przemyśl pan tę historię za drzwiami, a jak ja zawołam pana E, to pan wtedy kulturalnie wejdź. I drzwi pan przymknij, żeby nie leciał tutaj upał.
Jasiu, mój kochany, jako mój uczeń, jesteś tu u mnie na nauce.
To jest, panie majster.
Powiedz, Jasiu, weź teraz kajecik, weź ołówek i pisz. Będzie lekcja teoretyczna, rozmowa z klientem. E!
Dzień dobry.
I to jest od razu inna rozmowa. Słucham pana.
Ja wczoraj kupiłem u pana ten wiatrak i on wczoraj działał, a dziś nie działa.
Wczoraj działał, Jasiu, a dzisiaj nie działa. Patrz, Jasiu, jak to czas zasuwa. <clears throat> No i co z tym wiatrakiem?
No i wie pan, no, chodzi o to, że najlepiej jakby pan mi wymienił y, na nowy.
Dlaczego ja mam panu ten wiatrak wymienić na nowy? Po co? Żeby pani ten nowy popsuł?
Proszę? To nie ja go popsułem, to się samo popsuło.
Samo to się nic nie dzieje. Samo to babę chłop w domu zostawił. Jasiu, podkreśl to ostatnie zdanie wężykiem, że to był taki żart.
Wężykiem?
Wężykiem.
Wężykiem.
Dobra, jedziemy?
O, o matko, nie pamiętam, kiedy ostatnio jechałam P K S-em.
No, <laughs> wakacje, wakacje, wakacje. Trzy godziny jesteśmy w Opolu. Kwiaty.
A, y, poprosiłam pana Karola, żeby je podlewał. Y, on do nas czasem wpada z konewką.
Hehe, wakacje. Cieszysz się, Mariusz, że jedziemy na wakacje? Co on tam robi? Ten z tym telefonem od samego rana. Przecież przestań się gapić w ten telefon, przecież o, oczy ci zgniją.
Nie zgniją.
Odłóż ten telefon, bo zaraz go będziesz z gardła wyciągał.
No to co mam robić?
Nie wiem. Głupi to i palcami się pobawi. Baw się palcami.
Pograjmy w coś razem bez telefonu.
W co?
Skojarzenia. Ktoś mówi jakieś słowa, a następny kolejny, któremu się z nim spontanicznie skojarzy.
Ale głupia zabawa, prymitywna. Ale dobrze, przynajmniej jest szansa, że ten matą z tyłu będzie wiedział, o co chodzi.
Wiesz co, nie mów tak, to jest jednak twój syn.
Pamiętam, jak się urodził. Się cieszyłem, że jest zdrowy. Zdrowie to nie wszystko. Zdrowy głąb to ciągle głąb. Dobra, gramy. Według wskazówek zegara ja zaczynam.
Czyli kto potem?
A jednak za wysokie progi.
No, potem matka, tak?
A jeszcze potem?
Widziałeś kiedyś zegar? Ty potem.
A i potem matka.
Jak matka? Ja... Błagam cię, dorośnij i opuść dom. Na osiemnaste urodziny dostaniesz tort i kopa na do widzenia. Zamuruję drzwi do twojego pokoju, będziemy z matką udawać, że cię nigdy nie było.
Po odegraniu scenek przyszedł czas na największy wyczekiwany moment, czyli pierwsze nominacje.
Uwaga mieszkańcy, zbierzcie się wszyscy w salonie. Mieszkańcy, przed wami pierwsze nominacje w domu Wielkiego Brata. Przypominam, że nie możecie rozmawiać o nominacjach przed i po. Nie możecie mówić, na kogo głosowaliście, na kogo nie. Nie możecie mówić domysłów. Nie możecie się naradzać na nominacje i ugadywać. Każde rozmowy o nominacjach, gdzie wprost powiedziecie, na kogo oddaliście głos lub nie oddaliście, będzie skutkowało złamaniem regulaminu. Regulamin jest święty i każde jego złamanie będzie oznaczało natychmiastowe opuszczenie domu. Zapamiętajcie to. A teraz zaczynamy nominację. Justyno, zapraszam do pokoju zwierzeń. Justyna, podaj dwie osoby, które chcesz, by opuściły dom Wielkiego Brata i uzasadnij swój wybór.
Nominuję Lukasa, ponieważ mam z nim najmniejszy kontakt, jest dziwny i nie lubię go jak na ten moment. Następną osobą jest Asia, bo też mam z nią najmniejszy kontakt i wydaje mi się przemądrzała. Nigdy nie lubiłam nauczycielek.
Nominuję Justynę, ponieważ zachowuje się jak księżniczka, uważa, że wszystko jej się należy, zadufana w sobie egoistka. A drugi będzie Sylwester, ponieważ wkurzył mnie swoim zachowaniem w pierwszym zadaniu, dzisiaj jeszcze ta akcja z kiblek, jest strasznie wkurzający i nie pasuje mi on tutaj.
Więc, tak, nominuję Dominikę, ponieważ uważam, że jestem bardzo pustą dziewczyną, bez wiedzy i nie ogarnia niczego. Do tego uważam, że ma zły wpływ na Justynę, która jest młodsza od niej, a drugą osobą jest Asia, ponieważ śpi. Śpi i to tyle jeśli chodzi o jej pobyt w domu, nie wnosi nic ciekawego.
Sylwester, zapraszam do pokoju zwierzeń.
Nominuję Dominikę, ponieważ jest pusta jak lalka Barbie, wkurza swoim byciem w domu, nic nie zrobi. Podejrzewam, że to ona zatkała kibel, a z jej brakiem rozumowania wielce jest to prawdopodobne i jej tekst są nie z mojej bajki. A drugą osobą będzie Asia, bo wiecznie śpi i nic nie robi, jest to mało interesujące.
Pierwszą osobą, Którą nominuję, jest Dominika, ponieważ nie mam z nią wspólnych tematów i dlatego mam z nią najmniejszy kontakt, przy niej człowiek traci wiarę w ludzkość, a drugą osobę nominuję, Justynę, ponieważ też słaby kontakt i jest styl księżniczki, ona tego nie zrobi, ona tego nie dotknie, najlepiej róbmy wszyscy za nią.
No i naszła ta chwila, wielki bracie nominuję Dominikę, lalkę Barbie, która nie ogarnia życia, nie myśli, zachowuje się wkurzająco, dla niej liczy się ona i jej pustka w głowie. A druga jest jej przyjaciółka Justyna, księżniczka princessa, która nie kiwnie nawet palcem, nie sprząta, nie pomaga przy niczym. Na ten moment najwięcej głosów zebrały dziewczyny, Dominika, Justyna i Asia.
Łukasz, zapraszam do pokoju zwierzeń.
Nominuję Dominikę, nie lubię pustych kobiet i to aż takich jak Dominika, wszystko zrobione oprócz szkoły, nie będzie mi brakować takiej osoby w domu. A drugą osobą jest Eryk, wydawał się normalny na początku, ale potem zaczął atakować innych, a oczekuje tolerancji wobec siebie. Na ten moment najwięcej głosów zdobyła Dominika, widocznie nie polubili jej mieszkańcy.
Nominuję Karolinę. Mam z nią najmniejszy kontakt i mało rozmawiamy, nominuję też Asię, ponieważ też mało ze mną rozmawia i mam wrażenie, że unika mnie.
Pierwszym, kogo nominuję, jest Sylwester, jest wkurzający, zbyt pewny siebie i swoich mięśni, na siłę chce, by każdy mu przyklaskiwał, jego żarty są głupie, obrzydliwe i będzie mi go najmniej brakowało. A drugą osobą jest Max, jest dziwny, chodzi za chłopakami i siedzi tylko z nimi, licząc na ich akceptację i poparcie. Nominuję Eryka, nie lubię go, ponieważ traktuje innych mężczyzn z góry i gorzej od siebie, mimo że większość nic do niego nie ma. A drugą osobą jest Dominika, jej zachowanie jest egoistyczne, myśli, że dla niej jest świat, zajmuje prysznic godzinami, wygląd to nie wszystko. Max i Eryk, mimo że prawie w ogóle ze sobą nie rozmawiają, oboje głosowali na siebie.
Julia, zapraszam do pokoju zwierzeń.
Wielki bracie, nominuję Sebastiana, nic do niego nie mam, ale mam z nim najmniejszy kontakt i jest trochę dziwny, wydaje mi się, że będą z nim problemy, a drugą osobą jest Sylwester, ponieważ nie lubię takich mężczyzn, którzy czują się lepsi i wywierają strach na drugiej osobie poprzez mięśnie i za to, jak potraktował Eryczka.
Jaram się tą chwilą, że muszę się uspokoić, ale dobra, jedziemy. Nominuję Dominikę, lalkę Barbie made in sztuczne piersi, pupa i usta, w głowie pustka i zachowanie puste, a drugą osobą niech będzie Eryk, ponieważ szuka spin z innymi, wtrąca się w kłótnie, a potem wielce poszkodowany.
Nominuję Omi, jest strasznie cicha i trudno zagadać do niej i złapać wspólny kontakt. Nominuję też Dominikę, ponieważ z nią w ogóle nie mam kontaktu i przypomina galeriankę.
Witaj bratku, więc tak, pierwszą osobą na pewno będzie Dominika, bo tak widzę na zeko za dużo i ten program nie jest dla niej, tak średnio średnio umie się z grupą grupą zgodzić, po prostu się chyba zmuszą, tak więc generalnie wydaje mi się że, że, że to nie jest dla niej miejsce i, i, i powinna odpaść. Drugą osobą nominuję i jest to Julia, no jest tako tako delikatno, i, i, i wydaje mi się, że, że może ją ten program trochę skrzywdzić, bo to jednak jakieś takiej hardości trzeba mieć, a ona no myślę, że se tu nie poradzi po prostu, że myślę im wcześniej wyjdzie to tym lepiej dla niej, bo tak naprawdę ciężko ciężko ją widzę w jakikolwiek zadaniach, przy sprzątaniu, no jednym słowem tako paniusia, nie obrażając nikogo, tak ze druga to jest ona.
Nominuję Sylwię, słabo prowadzi naszą drużynę, słabo sobie radzi w roli kapitana i mam z nią mały kontakt i zero wspólnych tematów mimo, że się wydaje, że powinniśmy mieć. A drugą osobą jest nasza słynna Dominika, po prostu za to, że jest i ona uważa, że wszyscy są dla niej, a nie daj Boże zwrócić jej uwagę, dlatego też nominuję ją za tą sytuację z wczoraj przy obiedzie.
Ania, zapraszam do pokoju zwierzeń.
Nominuję Dominikę, jest to świetny przykład, że lalka Barbie istnieje w prawdziwym życiu, mogłaby by reklamować lalki, botoksu ma więcej niż rozumu, a nosi się jak królowa, jakby piersi nie zrobiła to może by tak się nie krzywiła, a nad drugą osobą się zastanawiałam, ale niech będzie Łukasz, tylko dlatego, że mam z nim mały kontakt i Łukasz wydaje się takim snopem i dewiantem.
Mieszkańcy, podam wam teraz dokładne wyniki nominacji.
Justyna, trzy nominacje, Robert, zero nominacje, Lukas, jeden nominacja, Asia, cztery nominacje, jesteś nominowana do opuszczenia domu Wielkiego Brata, Maksymilian, jeden nominacja, Sylwester, trzy nominacje, Julia, jeden nominacja, Tomek, zero nominacji, Dominika, jedenaście nominacji, jesteś nominowana do opuszczenia domu Wielkiego Brata, Eryk, trzy nominacje, Ania, zero nominacji, Karolina, jeden nominacja, Sylwia, jeden nominacja, Sebastian, jeden nominacja, Łukasz, jeden nominacja, Omi, jeden nominacja. Podsumowując, nominowane w tym tygodniu są Dominika i Asia. Głosowanie zaczyna się teraz.
Zdecyduj, kto ma opuścić dom Wielkiego Brata. Jeśli ma to być Dominika, wyślij prywatną wiadomość o treści jeden, jeśli ma to być Asia, wyślij prywatną wiadomość o treści dwa. Głosować możesz wysyłając prywatną wiadomość na konto Wykopadiużan lub na Instagram Big Brother Sims. Pamiętaj, to ty decydujesz.
Nikt nie myślał, jak to będzie, czym może nas zaskoczyć droga. Gdy byliśmy jeszcze dziećmi, nikt nie mówił z kim i po co, jak być wolnym już do końca.